Co byś zrobił, gdybyś mógł mieć 3, 5, 14 nowych klientów każdego miesiąca? Kasia, która kiedyś ciężko pracowała i ledwo łączyła koniec z końcem, teraz ma gabinet psychologiczny, który śmiga, przynosi jej stabilny dochód i kasę na balans między życiem a pracą, no i na drobne przyjemności. Co się zmieniło? Zaczęliśmy pracować z moim systemem POMO. W tym filmie pokażę Ci, jak zdobywać nowych klientów, dlaczego teraz tak trudno jest Ci pozyskać kogokolwiek nowego i jak użyć POMO, by stworzyć powtarzalny system pozyskiwania tych klientów z miesiąca na miesiąc. Cześć, jestem Adrian i od 7 lat tworzę oferty, projektuję lejki sprzedażowe i zwiększam sprzedaż w firmach moich klientów. Porozmawiamy o planie działania, ofercie, marketingu i optymalizacji tych działań. Dlaczego tak trudno pozyskiwać nowych klientów? Nerwy, zmęczenie, poczucie porażki. Taki był stan Kasi, kiedy pierwszy raz spotkałem się z nią i zaczęliśmy rozmawiać o jej biznesie. Jest psychologiem po 30, więc ma już trochę lat doświadczenia i już od pewnego czasu prowadzi swój gabinet. Jednak od pewnego czasu ledwo łączy koniec z końcem i przyznała, że ledwo sobie radzi. Konkurencja rosła w siłę, przychody były coraz mniejsze, a rodzina, czyli mąż i córeczka, no też chcieli widzieć mamę po pracy, też chcieli zobaczyć, że są przychody z tego biznesu i że mogą sobie pozwolić na drobne przyjemności życia, jak na przykład wakacje. Jednak ciężko to zrobić, pracując po 12 godzin dziennie, urabiając się po łokcie, zdobywając klientów, którzy są nieodpowiedni dla ciebie, którzy cię w ogóle nie doceniają i nie widzisz z tego żadnego zwrotu pieniężnego. I wiesz, jaki był haczyk? Kasia działała wyłącznie na portalu typu Znany Lekarz, Facebook i wszystkich innych portalach, gdzie mogła się reklamować. Prawie w ogóle nie zajmowała się marketingiem, tylko właściwie robiła swoje profile, no i liczyła, że ludzie sami do niej przyjdą i że zdobędzie dzięki temu dużo klientów. Wszystkie osoby, które do niej się zgłaszały, z kolei robiły to, ponieważ zobaczyły ją na jakimś portalu. Jednak nie mieli pojęcia, czym ona się zajmuje, czym się specjalizuje. Widzieli tylko listę dyplomów, certyfikatów i nurt, w którym robiła swoje konsultacje. Więc widzisz ten problem? Kasia z trudem pozyskiwała odpowiednich klientów, bo jej marketing właściwie nie istniał. Oddała go w ręce innych portali, które robiły to słabo, średnio. I tutaj poleganie tylko na jednej czy dwóch platformach jest jak wrzucanie wszystkich ludzi do jednego wora. Tak naprawdę nie wiemy, kto się zdarzy, czy kto się zjawi na naszej stronie i nie wiemy, czy nas wybierze, czy może nas odrzuci. To jest szczerze bardzo niebezpieczne, a jednocześnie marnuje mnóstwo potencjału i bardzo ogranicza sposób dotarcia do klienta. W rezultacie Kasia musiała pracować za mniejsze pieniądze, z większą ilością ludzi, a jednocześnie konkurencja cały czas robiła to lepiej, no i te pieniądze topniały w oczach. Jednak po naszym pierwszym spotkaniu do gry wkroczył mój system POMO, czyli POMO. Na początku mamy P jak plan działania. To chyba najważniejszy element całego systemu POMO, bo pozwala nam ustalić, co musimy zrobić, dla kogo to robimy i w jakiej kolejności to robimy. Pamiętasz, jak jeszcze przed chwilą powiedziałem, że Kasia dostawała klientów, z których nie do końca była zadowolona, albo którzy nie byli zadowoleni z Kasi? No właśnie, to była pierwsza rzecz, którą chciałem zmienić. Chciałem, żeby mogła dobierać klientów takich, jakie są jej umiejętności i preferencje. Jeśli chcesz przyciągnąć wartościowych klientów i stworzyć ofertę, która naprawdę ich zainteresuje, warto zwrócić uwagę na kilka rzeczy. I tutaj uwaga, Kasia nie dbała o żadną z tych rzeczy, a mimo to pozyskiwała jakichś tam klientów. Teraz jednak chcemy dla niej stworzyć coś lepszego. Ofertę i marketing, która będzie przyciągać odpowiednich klientów. Cel jest prosty. Chcemy przyciągnąć odpowiednich ludzi, którzy są w stanie zapłacić więcej za jej umiejętności i usługi, no i jednocześnie będą bardziej zadowoleni niż ci, których dotychczas miała.
Więc jak dowiedzieć się, kto jest Twoim klientem i jak możesz mu pomóc? Przede wszystkim zadaj sobie pytanie, komu chcesz pomagać i w czym jesteś naprawdę dobry. Zaraz po tym zapytaj siebie, gdzie znajdziesz takich ludzi i czego oni od Ciebie potrzebują. I tutaj uwaga, posłuchaj, bo to bardzo ważne. W tym filmie pokażę Ci cały plan z lotu ptaka. Zajrzyj do opisu pod tym filmem, żeby zobaczyć 3 filmy pokazujące pierwsze kroki, które przeszedłem z Kasią i jak to zrobić, żebyś i Ty mógł wdrażać to na własną rękę. Tam dowiesz się więcej, jak zacząć z POMO. Gdy już dowiedzieliśmy się, kto może być naszym klientem, teraz pozostało nam pytanie, co tak naprawdę obchodzi tego klienta. Jakie ma potrzeby albo bolączki, które są dla niego na tyle ważne, żeby był gotowy za nie zapłacić, żeby ktoś mu z nimi pomógł. I okej, znaleźliśmy tego gościa. Jednak teraz pojawia się pytanie, jak pokazać ofertę, żeby ten ktoś był skłonny dać pieniądze nam, a nie konkurencji. Kiedy poznaliśmy, kto jest naszym klientem, pojawiło się pytanie, co rzeczywiście go interesuje? Jakie ma potrzeby, co go trapi na tyle, żeby był gotowy zapłacić? Jeśli to już mamy, to czas zastanowić się nad tym, jak przedstawić naszą ofertę tak, żeby właśnie chciał od nas coś kupić. No właśnie, czas na ofertę. I to nie byle jaką ofertę. Chcemy stworzyć coś naprawdę kuszącego, co przyniesie dostatek i stabilny biznes dla Kasi. Pierwszym, najważniejszym błędem Kasi było to, że oświadczała się na pierwszej randce. Ja wiem, to bez sensu. I słuchaj, jeśli robisz ofertę i mówisz od razu o swoich doświadczeniach, umiejętnościach, dyplomach, certyfikatach, no to właśnie oświadczasz się na pierwszej randce. Dlaczego? Bo w zasadzie nie pokazujesz niczego, co bezpośrednio przekłada się na lepsze życie klienta. Załóżmy, że jesteś z nurtu systemowego albo behawioralno-poznawczego. Gdy powiesz to przeciętnemu Kowalskiemu, on nie widzi większej różnicy. Dlatego tutaj wchodzi w grę jeden bardzo ważny system. Ważne jest, żeby tworzyć oferty, które idą za 5 psychologicznymi etapami podejmowania decyzji przez klienta. I więcej o tych etapach znajdziesz w jednym z filmów poniżej, więc zobacz sobie. Pomyśl tylko, czy zaufałbyś komuś, kto od razu mówi ci, ile kosztuje twoja usługa i wymienia wszystkie swoje umiejętności, nie mówiąc, co w zasadzie konkretnie może dla ciebie zrobić? Ja bym nie zaufał. Szczególnie w biznesie takim jak psychologia, gdzie zaufanie do tego drugiego człowieka to jest największa waluta, jaką możesz mieć. Dlatego to był nasz początek i to były pierwsze kroki, które zrobiliśmy podczas pracy z Kasią. Zadaliśmy sobie 4 najważniejsze pytania z perspektywy naszych klientów. Po pierwsze, jaką mega ofertę prezentujesz? I mega to jest bardzo ważne słowo. To nie ma być byle jaka oferta. Drugie, czy wierzę w to, że osiągniesz dla mnie ten rezultat, ten sukces? Czy krótko mówiąc, mi pomożesz? Po trzecie, jak długo zajmie osiągnięcie tego wymarzonego rezultatu? I po czwarte, ile wysiłku, zaangażowania i pieniędzy będę musiał w to włożyć, żeby wyjść na swoje. Jednym z najważniejszych strachów Kasi było to, że obawiała się sytuacji, kiedy mogłaby zachorować i nie zarabiać w ogóle. Wtedy brakowałoby jej środków na opłacenie podatków czy miesięcznych rachunków, już nie mówiąc o mężu i córeczce. Marzyła o tym, żeby mieć coś, choćby mały dochód, który mógłby pracować na nią w momencie, kiedy ona nie jest w stanie pracować, bo jest na wakacjach, bo zachorowała, bo coś się wydarzyło, że nie jest w stanie obsługiwać klientów. I to był sekret do naszego sukcesu. Dlaczego? Bo te obawy idealnie wpisują się w te 5 etapów podejmowania decyzji przez klienta. W wyniku tego stworzyliśmy prosty plan, który pozwolił Kasi zarobić drobne sumy pieniędzy, jednocześnie przekonując swoich klientów do tego, by korzystali z jej usług konsultacji 1 na 1.
I teraz to wszystko opierało się na marketingu. Przyznam szczerze, że nie lubię działać w ciemno i polegać tylko i wyłącznie na wymysłach czy statystykach. Dlatego mój plan działania z Kasią był dość prosty. Stworzyliśmy prostą ofertę i przetestowaliśmy ją od razu na małej grupie potencjalnych klientów. Pracowaliśmy na grupach facebookowych. Jeszcze bez rozbudowanego marketingu, bez rozbudowanego systemu czy jakiejkolwiek reklamy. Kilka różnych postów na kilku różnych grupach i w ten sposób zaczęliśmy testować, co ci ludzie chcą od nas usłyszeć. Dzięki temu szybko zobaczyliśmy reakcje i dostaliśmy feedback od ludzi i zdobyliśmy pierwszych klientów i pierwsze pieniądze. I to było bardzo ważne, bo to były pierwsze pieniądze, które Kasia uzyskała we współpracy ze mną. Całość zajęła może z 2 tygodnie. I efekt był bardzo przyjemny. Kasia z moją pomocą szybko odzyskała całą kasę, którą mi zapłaciła, a ja z kolei dowiedziałem się, co działa w jej reklamie. Przetestowaliśmy różne metody pozyskiwania klientów i zostawiliśmy tylko te, które wymagały najmniej zaangażowania, a jednocześnie przynosiły największe efekty. Dla mnie najważniejsze było, żeby zbierać opinie od każdego pozyskanego klienta. Te pozytywne przydały nam się w kolejnych kampaniach reklamowych i marketingu. Te negatywne mówiły nam, co mamy poprawić, co możemy dodać albo co możemy zmienić w naszej ofercie czy w marketingu, żeby ci ludzie byli bardziej zadowoleni. Pracując razem z Kasią, wymyśliliśmy system, który można łatwo powtórzyć. Chciałem zrobić coś, co Kasia będzie mogła powtarzać nawet bez mojej pomocy. Za każdym razem zbieraliśmy opinie klientów. To właśnie dzięki tym opiniom zdecydowaliśmy się wprowadzić nowe rozwiązania. Klienci bardzo często podkreślali, jak Kasia po spotkaniach i konsultacjach wysyłała im drobne wiadomości czy materiały merytoryczne po to, żeby mogli się zastanowić nad tematem tego, co właśnie omawiali. To właśnie z tego zaczęliśmy się zastanawiać, jak wykorzystać tę praktykę i jak pozyskiwać klientów z polecenia. W ten sposób pojawił się pomysł na newsletter, a właściwie na mailing, który jest spersonalizowany przez to, że klienci chodzą na konsultacje i po konsultacjach dostają dodatkowe materiały. Dzięki tym mailom pokazywaliśmy, że dbamy o osoby, którym wcześniej pomogliśmy i przypominaliśmy się im, że ciągle istniejemy. Efekt był taki, że ludzie, którzy już skończyli terapię i właściwie nie uczęszczają już na konsultacje, cały czas przypominali sobie, że Kasia istnieje. W efekcie ludzie, którzy z ich otoczenia potrzebowali pomocy specjalisty, mogli już zobaczyć te materiały, te wszystkie maile, które wysyłaliśmy i dzięki temu pozyskiwaliśmy więcej osób z polecenia. System nie był prosty, ale zastosowaliśmy automatyzację i mechanizmy, które pomogły nam to rozwijać i dzięki temu mogliśmy pozyskiwać kolejne źródło nowych klientów. I jak to wszystko potoczyło się dla Kasi? Zaczęliśmy od wprowadzania systemu POMO. Krok po kroku. Kasia na początku była trochę zdenerwowana, ale zaufała całemu procesowi i pozwoliła się prowadzić. Zaplanowane działania i marketing przyniosły efekty. Stworzyliśmy jej świetną ofertę i ustawiliśmy nową strategię. Dzięki temu zaczęliśmy pozyskiwać pierwszych klientów. Zaraz po tym zaczęliśmy optymalizować cały proces i to przerodziło się w stały system, który teraz Kasia może powtarzać. Efekty były bardzo dobre. W ciągu półtorej miesiąca Kasia przeszła od rezerwowania tylko 3 ludzi do rezerwowania 14 ludzi każdego miesiąca. To ponad 350% wzrostu. A wiesz, jaka jest najlepsza część?
Ta równowaga między życiem osobistym a zawodowym. To, że Kasia teraz ma stabilny biznes, który się rozwija, jednocześnie nie martwi się o to, że zachoruje, no i ma kasę na to, żeby świętować swój sukces na wakacjach w Grecji z rodziną. Po tym wszystkim Kasia powiedziała mi nawet, że w swojej pracy czuje się bardziej spełniona i bardziej doceniona, bo teraz dociera do ludzi, którym faktycznie może pomóc. I ludzi, którzy chcą tą pomoc otrzymać. I jak widać, jest to historia z happy endem. Jeśli chcesz wprowadzić system POMO w swojej firmie, to zobacz 3 filmy, które są w opisie poniżej. Tam dowiesz się więcej i poznasz pierwsze kroki, które możesz zrobić, żeby zacząć wprowadzać ten system. A jeśli potrzebujesz pomocy i prowadzenia za rękę krok po kroku, to odezwij się do mnie. Wszystkie przyciski i linki też są poniżej.